Za co ja chciałbym wylać? Dlaczego ubrałem się na czarno? Aby zakończyć też pewien etap w swoim życiu. I jest to miejsce ikoniczne i dlatego wylewam na przykład perłę, ponieważ zawsze pijałem perłę. I chciałbym, żeby ten alkohol, wsiąkając w Kazimierz, gdzie później z nim przejdziemy i zostanie on rozlany symbolicznie, po to, żeby wsiąkł właśnie w grunt Kazimierza i żebym ja stał się pewną częścią integralną tego miejsca. I wylewam swoje żale, pewnie dość trywialne, pewnie takie dość oczywiste, które innych też dotykają, ale wylewam za depresję, która bardzo mnie dotyczyła i była pewną czarną masą, ciągle dotycząc mojego życia i zatruwając wszystkie inne jego części. Wylewam za ból, za cierpienie, za ciągły strach i napięcie, które mnie dotyczy z każdą sekundą swojego życia. Wylewam za wszystkie miłości niespełnione i takie, które mogły być i które były.
Za moją naiwność w imię dobroci i sztuki. Za chaos w działaniu, w życiu i w sercu. Za dni i chwile, których nie doceniałem, gdy trwały. Za mądrość i życzliwość ludzi mi obcych. Za przyjaciół, o których pamiętam, tęskniąc za nimi codziennie. Za moich przodków, którzy nauczyli mnie solidarności.
Brawo. To my, młodzi ludzie z Kazimierza, wylewamy dzisiaj swoje żale. Nasze cele i marzenia powoli odpływają z gorzkim nurtem goryczy. My, wasze dzieci, chcemy zniszczyć schematy. Proszę was, chcę mieć do tego przestrzeń.
Prokrastynację, stratę okazji, biedę, głupotę, hipokryzję, miłość, rozstania, seks, ambicje, byłe i przyszłe, wyjazd z Kazimierza, powrót do niego, nietraktowanie sztuki poważnie, wyśmiewanie, szydzenie, plotki, włóczenie do rana, teksty publicznie czytane z telefonu, za to, że niektóre rzeczy muszą się zmienić, a niektóre się nie zmieniają, za ludzi, którzy chcieliby, żeby nas tu nie było teraz i życzą nam jak najgorzej, za grupy artystyczne i młodych ludzi.
Swoim żalom wleję butlę prawie całą. Jeden łyczek pozostawię, by złagodził całą sprawę. Chodzi tutaj o dziewczyny, a dokładniej co za młyny robią z głową nieszczęśnika, tego właśnie osobnika, co go pech ciągle spotyka.
A ja za to, że nic nie potrafię powiedzieć bez łez.
To był dobry trik. A? No bo jenot idzie tak wolno, żeby nie dostać ślinotoku. Okej, to był performance najlepszy.
Nie miało tak być.